Ty powiedziałeś, że na logikę jest tutaj.
No chodziłem tu, szukałem, nie było.
A nie, nie da się tu wjechać ten? Nie da się tu wjechać kładem?
<laughs> Możesz jumpnąć, ale... <laughs>
Ale się dziwnie jeździ tym kładziochem, ja pierdolę. W ogóle wszystkimi autami na tej jedzie się dziwnie jeździ.
Co? Nie! To już, że ja znalazłem to koło wcześniej? Tylko że nie wiedziałem, że to jest koło?
Co?
Nie. Nie, to jest niesamowite, jak, jakie te questy są mega dziwne. No, normalne koło se tu leży pośród głazów, tak? Nawet nie, nie dało się na nie kliknąć. Po prostu se leży. Stanąłem na nim i nagle mam misję zrobioną.
Gdzie mam jechać?
No tutaj. Stój.
A, a, a gdzie?
Stój!
Bo nie, nie wiem, po co jechaliśmy tutaj w ogóle.
Do florystki, bo ja mam misję u florystki wziąć. Stary rybak mnie do ciebie wysłał. Oho, dobrze. Mszycę muszę zrobić.
Idźmy. Co oni napadają?
Oho, się zatrzymali.
Machę założyli. No, G G.
Łapy, kurwa! Napad, napad, łapy!
Łapy, łapy.
Wszyscy! Stój w miejscu.
No i patrz. Całe kuci wywali na ziemię.
Dajcie na chłopaka, obydwaj.
<laughs> Ja pierdolę.
O, jackpot, jackpot!
Policja.
O, pomocy, pomocy! Czekaj, lutuję chyba to.
No to
<laughs> Uważaj, bo kaczą do siebie.
Ale się odsunę.
Ja się też się osobię. Nie piesa, tylko biorę. Po, podnieśmy ręce do góry może. Coś tam ogarniałem. Jeden leży, dwóch leży z K B D.
Już oni mają klasiki tylko.
No i podjeżdża. On z noża ich bije. Zginął. Jeden na jeden, jeden na jeden. Nie.
Dwa na jeden.
Nie.
To jest legalne.
Aha. Nie, żyje ten kadeciek nagle. Zrespił się chyba. A już leży chyba. Nie wiem, co oni robią. Nie, oni po prostu kucali. Boże, prawie we mnie trafił.
Serio? A się z autem.
No chuligan by mieli te.
O kurde, ej! Ej! Bo na mi są!
Dostałeś?
Nie, na szczęście.
Ratunku, ratunku.
Ukradli nam itemy!
Nic nie jest?
Ale ukradli nam jedzenie i picie nam i gaskana.
Nic, nic na szczęście. No.
To są nasze.
Dobrze, podnieście to.
No ale nam ukradli sporo. <laughs> Masz gaskana?
No ale szczęście, że pan policjant tu przyjechał.
Masz gaskana?
Nie ma problemu.
Nie mam chyba.
Ej, dobra, kradnę tego bambola chyba, co?
Unlucky.
Wsiąść może?
La latarkę mam chociaż.
To on, on nas napadł przed sekundą.
Nie wiem co.
I został brzyzgnięty.
Eee.
W sensie przez policjanta, jak coś, nie przez nas.
Ej.
No kum, kum, kum.
Jak pojedziemy na departament, to możemy odzyskać nasze itemy?
No właśnie.
Co nam ukradli teraz?
Co z naszymi itemami?
Co nam ukradli teraz? Co oni robią? <laughs> Co się dzieje?
Okej.
I mówimy, że auto nam ukradli, to? <laughs>
Okay. <laughs> O Jezu.
Proszę odejdźcie stąd, albo idźcie na depo. Zgłoście się na depo.
Okej.
Dobra, dobra. No tu nie ma dzwonka nawet, żeby wezmę.
Halo? O, witam, witam. My mamy sprawę. Halo?
Witam.
Przepraszam. No bo napadli nas przed sekundą i mieliśmy się zgłosić na policję.
No.
W sensie na departament.
E, jakie auto, jakie auto, jakie auto?
Nie auto, tylko itemy nam zabrali. Policja ich zgarnęła.
No takie...
Tak was na...
No czarna, czarnym autem nas czwórka napadła i zabrali nam itemy i dwóch policjantów ich pokonało, po, obezwładniło. No i mieliśmy się zgłosić po itemy, które nam ukradli. To były dwie wędki głównie i głównie i...
To nie do mnie. Bo nie wiem, o co chodzi.
i aha, aha.